V České republice systémy E P R máme zavedeny už, řekněme, přes dvacet let, jak na obaly, tak na elektrozařízení, na pneumatiky.
W Czechach ten system R O P mamy wprowadzone już od dwudziestu lat, zarówno w zakresie opakowań, jak i urządzeń elektronicznych, jeżeli chodzi również o opony.
A co se týká povinného zálohování, tam ta debata běží v posledních dvou letech opakovaně, ona ta debata už probíhala i před nějakými třinácti lety, ona se pořád vrací.
A jeżeli chodzi o system kaucyjny, to tutaj debata odbywa się przez ostatnie dwa lata. Również ta debata odbywała się trzynaście lat temu i ciągle powraca i obecnie do dyspozycji mamy projekt Ministerstwa Środowiska w zakresie wprowadzenia obowiązkowego systemu kaucyjnego.
V tuhle chvíli je k dispozici návrh Ministerstva životního prostředí na zavedení povinného zálohování. Nicméně v připomínkovém řízení se proti tomu návrhu vyslovili skutečně jako široká skupina připomínkových míst.
Jednak w, w ramach zgłaszania uwag to tutaj wypowiedzieli się, wypowiedziała się szeroka grupa
Pro příklad uvedu oba nejvýznamnější obecní svazy, Hospodářská komora, Unie zaměstnavatelských svazů, všechny profesní svazy odpadového hospodářství, Asociace malých a středních podniků a živnostníků a řada dalších organizací.
podmiotów, na przykład Związki Gmin, Izba Gospodarcza, Izba Związków Pracodawców i wszystkie instytucje z, z, z zakresu gospodarki odpadowej, asocjacje przedsiębiorców i małych przedsiębiorców i szereg innych organizacji.
To znamená, že návrh ministerstva na zavedení povinného zálohování byl široce odmítnut odbornou veřejností.
A więc projekt ministerstwa w zakresie wprowadzenia obowiązkowego systemu kaucyjnego został odrzucony przez szeroką grupę społeczeństwa i Ministerstwo Środowiska Naturalnego jednak projekt ten nadal stara się przeforsować i większość podmiotów, które się wypowiedziały, to, to zwraca się do ministerstwa, żeby wycofali ten projekt.
Ministerstvo životního prostředí nicméně tento návrh se dále snaží prosazovat. Většina připomínkových míst vyzývá Ministerstvo životního prostředí ke stažení toho návrhu. Jako Česká republika totiž dokážeme stávajícím systémem sesbírat osm petlahví z deseti
Jako Republika Czeska jesteśmy w stanie w obecnym systemie zgromadzić osiem butelek z dziesięciu
a vnímáme jako více než velmi pravděpodobné,
i tutaj sądzimy, że bardzo prawdopodobnym jest, że w roku dwa tysiące dwudziestym dziewiątym spełnimy również ten ostateczny cel na poziomie dziewięćdziesięciu procent, jeżeli chodzi o zbiórkę butelek plastikowych.
že k roku dvacet devět, dva tisíce dvacet devět splníme i ten finální cíl sběru devadesát procent plastových lahví. Co se týká plechovek,
Jeżeli chodzi o puszki,
tam je ta úroveň sběru zatím nižší,
to tutaj ten poziom zbiórki jest na niższym poziomie, ponieważ te cele zostały określone o wiele później.
protože ty cíle byly stanoveny mnohem později. Ten náš systém je velmi rozsáhlý a dokáže plnit sběrové cíle prakticky u jakékoliv komodity,
Nasz system jest bardzo obszerny i jest w stanie spełnić cele w zakresie zbiórki, w zakresie każdego rodzaju odpadu, ale potrzebuje czasu.
ale potřebuje k tomu čas. Naše obce a města věří, že vysokou míru třídění zvládneme i u plechovek.
Nasze gminy i miasta wierzą w to, że wysoki poziom zbiórki jesteśmy w stanie go osiągnąć nawet w przypadku puszek.
Pokud By se ukazovalo, že k roku dvacet devět, protože ty cíle evropské jsou do roku dva tisíce dvacet devět,
A jeżeli okazałoby się, że w dwudziestym dziewiątym roku, ponieważ te cele unijne są wyznaczone na rok dwadzieścia dziewięć, to trzeba zwiększyć motywację w zakresie zbiórki odpadów.
je potřeba zvýšit tu motivaci k tomu sběru, tak v České republice se otevřela diskuze o jiné alternativě zálohování,
To w Czechach została otworzona dyskusja w zakresie innych, innej alternatywy, jeżeli chodzi o system kaucyjny, i to jest, co są kaucje cyfrowe,
a to je zálohování digitální s využitím stávající infrastruktury
przy wykorzystaniu istniejącej infrastruktury i kodów Q R na poszczególnych opakowaniach.
a Q R kódů na jednotlivých obalech. Pro obce by tento moderní systém znamenal to, že ty hodnotné komodity, P E T lahve a plechovky,
Dla gmin by ten nowoczesny system oznaczał to, że te wartościowe rodzaje odpadów, te butelki P E T i puszki, to one by pozostały w tym systemie gminnym.
zůstanou v tom obecním systému. Pro občany je výhoda ta, že stále by odkládali P E T lahve a plechovky do těch stejných nádob, do žlutých popelnic.
Dla mieszkańców zaletą jest to, że nadal wyrzucaliby butelki P E T i puszki do tych żółtych pojemników.
Pro obchodníky je výhoda ta, že by nemuseli kupovat předražené automaty zálohovací do všech odpadů.
Dla handlowców zaletą byłoby to, że nie musieliby kupować automaty kosztowne na te poszczególne opakowania.
A pro odpadové hospodářství je obrovská výhoda to, že digitální zálohování jde rozšířit na jakékoliv komodity do budoucna, zatímco ty drahé zálohovací automaty vždycky budou jenom na P E T lahve a jenom na plechovky.
I dla gospodarki odpadowej bardzo zaletą, dużą zaletą będzie to, że to cyfrowe, te cyfrowe kaucje można rozszerzyć na jakikolwiek rodzaj odpadów w przyszłości, podczas gdy te drogie automaty kaucyjne zawsze będą tylko na butelki P E T i na puszki.
Polsku bych doporučil, aby podobně jako ve Francii a v České republice jste do té debaty intenzivně zapojili obce a města,
A w Polsce, dla Polski zalecałbym, żeby podobnie jak we Francji i w Czechach, żeby do tej debaty zostały intensywnie włączane również miasta i gminy, ponieważ właśnie miasta i gminy, zarówno w Czechach, jak i we Francji, to były w stanie wytłumaczyć politykom, że właśnie dla tej sfery komunalnej to obowiązkowe kaucje to jest ekonomicznie nieopłacalne i z poziomu politycznego niezbędne jest szukanie o wiele bardziej skuteczniejszych rozwiązań.
protože právě obce a města jak ve Francii, tak v České republice dokázali vysvětlit politikům, že právě pro tu komunální sféru je povinné zálohování ekonomicky velmi nevýhodné a že z politické úrovně je prostě nezbytné hledat jiná, mnohem efektivnější řešení. A poslední myšlenku, kterou řeknu, a je to stejné v Polsku jako v České republice.
I ostatnią ideę, o której powiem, i to jest tak samo w Czechach, jak i w Polsce,
My nemáme cíle jenom k P E T lahvím a plechovkám.
my nie mamy celów tylko w zakresie butelek P E T i puszek.
My všichni máme cíle ke všem komunálním odpadům
My wszyscy mamy cele w stosunku do wszystkich odpadów komunalnych i gminy i miasta wspólnie ze sektorem odpadów, zarówno w Polsce, jak i w Czechach,
a obce a města spolu s odpadovým sektorem, jak v Polsku, tak v České republice, řadu let rozvíjeli systémy třídění, sběru a recyklace takovým způsobem, aby jsme splnili cíle ke všem komunálním odpadům, včetně P E T lahví, včetně plechovek.
to przez szereg lat rozwijały system segregacji i recyklingu w taki sposób, żebyśmy spełnili cele w zakresie wszystkich rodzajów odpadów komunalnych, w tym butelek P E T i puszek.
A pokud Pokud by nám někteří politici
A jeżeli niektórzy z polityków w ten moment chcieliby z tego systemu kompleksowego
v tuhle chvíli chtěli z toho komplexního systému vybírat ty nejhodnotnější třešínky,
wyjąć te najbardziej wartościowe wisienki, te butelki P E T i puszki, to i istotnie naruszą ekonomicznie cały system zbiórki, segregacji i recyklingu wszystkich rodzajów odpadów komunalnych.
petlahve a plechovky, pak významně ekonomicky ubližují celému systému sběru, třídění a recyklace všech komunálních odpadů. A to je velmi vážné téma,
I to jest bardzo poważny temat.
velmi vážně se to týká všech obcí a měst.
Bardzo poważnie dotyczy to wszystkich miast i gmin.
A já si nedovedu představit, že by v České republice jsme systém povinného zálohování v tuto chvíli v roce dvacet čtyři a tak, jak byl navržen, schválili.
I ja nie umiem sobie wyobrazić, żeby w Czechach, żeby ten, żeby w Czechach został wprowadzony ten system obowiązkowych kaucji teraz w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i w taki sposób, w jaki został zaproponowany.
Nic nás k tomu netlačí.
Nic nas do tego nie zmusza.
Ten cíl je k roku dvacet devět, stejně tak pro Polsko.
Ten cel jest wyznaczony na rok dwudziesty dziewiąty, tak samo jak dla Polski.
Takže doporučuji, abyste tu debatu vedli dál a abyste hledali co nejefektivnější řešení,
A więc zalecam, żeby ta debata była prowadzona dalej i żeby w Polsce szukano dalej jak najbardziej skutecznego rozwiązania, które będzie można wykorzystać nie tylko w zakresie dwóch najbardziej wartościowych rodzajów odpadów, ale dla wszystkich odpadów.
které bude využitelné nejenom pro dvě nejdražší komodity, ale pro všechny komunální.
A ten dialog z rządzącymi, czy oni was słuchają, biorą pod uwagę to, co mówi branża, to, co będziecie wy zbierać, czy to jest wysłuchiwane przez parlament i przez ministerstwo, przez rząd?
V České republice v rámci té diskuze k zavedení povinného zálohování
W Czechach w ramach tej dyskusji w zakresie wprowadzenia obowiązkowego systemu kaucyjnego
vznikla velmi široká koalice
powstała bardzo duża koalicja
odpůrců povinného zálohování,
przeciwników obowiązkowych kaucji,
kde jsou zastoupeny právě zejména oba obecní svazy,
gdzie reprezentowane są przede wszystkim oba związki gmin, Asocjacja Regionów, również Izba Gospodarcza,
Asociace krajů, Hospodářská komora, Asociace malých podnikatelů, řada takových, všechny profesní svazy z odpadového hospodářství
Asocjacja Małych Przedsiębiorców, szereg, po prostu wszystkie, wszystkie związki z zakresu gospodarki odpadami i na tym poziomie odbywa się ta dyskusja właśnie z tym ministerstwem,
a na, a na téhle bázi probíhá ta diskuze s tím ministerstvem, protože v podstatě je to tak, že povinné zálohování prosazuje jenom ministerstvo,
ponieważ w zasadzie to wygląda w ten sposób, że obowiązkowe kaucje stara się forsować tylko ministerstwo,
zástupci nápojářského průmyslu
przedstawiciele sektora producentów napojów i, i kilka organizacji zielonych.
a několik zelených organizací. Podle nás v demokratickém státě
Naszym zdaniem w państwie demokracji nie można forsować
nelze prosazovat myšlenky navzdory a proti všem, nebo proti většině.
idee przeciwko wszystkim, czy przeciwko większości.
Pokud komunální sféra konkrétními argumenty upozorňuje na velkou nevýhodnost navrhovaného systému,
Jeżeli sfera komunalna poprzez konkretne argumenty zwraca uwagę na dużą nierentowność proponowanego systemu, to nie można wprowadzić i zatwierdzić taki system,
není možné takový systém schválit, protože by Byl, on by nebyl přínosem
Ponieważ on by nie był korzystny dla dobro ogółu, ale wszyscy musieliby dopłacać po prostu do niego.
pro veřejné blaho, ale vlastně všichni by na něj doplatili.